Cześć, z tej strony Piotrek z kanału FreakFightPolska Extra. Przekroczyliśmy już 17 tysięcy subskrypcji, za co serdecznie Wam dziękuję. Znajdujemy się właśnie w Fight Weeku, a już w sobotę FAME MMA 22 Ultimate na PGE Narodowym. Wydaliśmy ponad 6 tysięcy złotych na bilety, aby zrobić dla Was kolejny film z serii najdroższe versus najtańsze bilety na galach freakowych. Film z Prime MMA 9 już jest na kanale, natomiast jeśli nie chcecie przegapić filmu z Fame'u, zachęcam do subskrypcji kanału FreakFightPolska Extra. Natomiast jeżeli już tu jesteście, to na pewno nie przegapicie m.in. Zbigniew Stonoga zaczyna treningi do Clout MMA 6. Nadia Smukle przemyca reklamy na Instagramie. Zaskakująca popularność Jelly Fruita. FAME MMA Ultimate zbliża się nieubłaganie i do gali zostały tylko 4 dni. Na 4 doby przed wydarzeniem sprzedano już prawie 40 tysięcy biletów, o czym poinformował Boxdel, pokazując przy okazji, jak z Rafałem Pasternakiem wjeżdżają S-klasą na płytę stadionu, gdzie rozpoczęła się budowa scenografii.
Tetrisa, ja gaz jak w adrenalinie.
W poniedziałek za to odbyła się konferencja przed galą, a jej omówienie mogliście zobaczyć wczoraj na głównym kanale. Natomiast ja zwróciłem szczególną uwagę na słowa Filipa Bątkowskiego na temat problemów Normana Parke. Tak się składa, że miałem was informować o tym temacie, gdyż Norman dodał ostatnio dosyć zaskakujące Insta Stories, co by naprawdę wyjaśniało jego ostatnie problemy. Witam wszystkich. Nie przeczytałem i nie odpowiedziałem na wiele wiadomości ze względu na stres wywołany dawnym związkiem z partnerem, z którym mam dzieci. Ludzie wiedzą, że mam twardy umysł i wszystko rozstrzygnie się w sądzie. Moją pracą jest walka i dawanie dobrego show przy okazji zarabiania pieniędzy, więc w przyszłym tygodniu to właśnie zrobię. Przeczytam wszystkie wiadomości po walce. Organizacjom freakowym coraz ciężej jest zaciekawić widza, który po prostu, można powiedzieć, już nasycił się postaciami, które obecnie widujemy. Też macie takie odczucie, że od pewnego momentu widzimy ciągle te same twarze. Stało się tak, ponieważ kto miał zawalczyć, to już w sumie zawalczył i każda nowość we freakach jest witana otwartymi rękami, tak jak miało to w przypadku dołączenia do turnieju w rzymskiej klatce Tazego. O potencjalnej walce w Fame MMA i samym jego podejściu do freak fightów opowiedział na jednym ze streamów PLKD, czyli jeden z najbardziej znanych youtuberów związanych z grą FIFA w Polsce.
Czy chciałbym kiedykolwiek zawalczyć we freakach? Nie, bo nie jest to żadne wyróżnienie życiowe. Pieniędzy nie potrzebuję z takich źródeł. Brzydzi mnie to środowisko bardziej niż nasze środowisko fifaczy. Czy miałem propozycję z Fame MMA? Oszyszka, opowiem ci, jak działa ten świat. Spójrz na to, kto bierze tam udział. Nie ma człowieka, który nie miał propozycji.
Nie rozmawiałem z nikim osobiście face to face na jakichś spotkaniach, żeby negocjować umowę, ale no napisałbym do odpowiedniej osoby i moglibyśmy rozmawiać o walce w Fame MMA, no ale no nie. Czyli miałem, no nie miałem. Propozycję to miał każdy głupi, bo widzimy, kto brał udział w tym wszystkim.
A tak z czystej ciekawości, dajcie znać, kogo jeszcze widzielibyście we freakach i kto realnie mógłby zawalczyć na Fame MMA, ponieważ lista takich osób, które jeszcze do oktagonu nie weszła, a swoją osobą sprzedałaby dużo dostępów pay-per-view, naprawdę się skróciła. Jedną z takich postaci niespodziewanie okazał się Zbigniew Stonoga, czyli polski przedsiębiorca oraz działacz polityczny, który najpierw lekko schowany kręcił się przy freakach, co według wielu oznaczało, że ten szuka brudów na federację. Zbigniew Stonoga na poprzedniej gali Clout wdał się w bójkę, stając w obronie najprawdopodobniej swojego syna z inną osobą w strefie VIP. Tak się składa, że siedzieliśmy dosłownie ze 3 metry od tego wydarzenia, więc wszystko uwieczniliśmy na nagraniu.
Do chyba najbardziej zaskakującej awantury sobotniego wieczoru doszło na trybunach, a zaskakującej dlatego, że uczestniczył w niej, uwaga, Zbigniew Stonoga oraz prawdopodobnie jego syn, a przynajmniej tak identyfikowali go świadkowie całego zajścia. Wszystko zaczęło się od intensywnej wymiany zdań Stonogi z pewnym bliżej nieznanym mężczyzną i pomimo, że nie wiadomo, o co poszło, to atmosfera była wyraźnie zagęszczona, a pan Zbigniew w pewnym momencie ściągnął nawet okulary, co zapewne świadczyło o tym, że nie wykluczał bójki, do której zresztą chwilę później doszło. Głównym prowodyrem rękoczynów okazał się jednak domniemany syn Stonogi, który postanowił opluć słownego oponenta pana Zbigniewa, który nie wytrzymał i usiłował się na niego rzucić, co doprowadziło do przepychanek i małej awantury, która jednak szybko została przerwana przez ochronę i nie doszło do większej eskalacji.
Stonoga został ogłoszony jako zawodnik Clout MMA i zawalczy na szóstej gali federacji, a według lików do oktagonu wejdzie naprzeciwko wiralowemu Giorgio z TikToka. Mimo że wiele osób nie wierzy w to, że Zbigniew Stonoga faktycznie wejdzie do oktagonu, to ten przedstawił widzom swoje pierwsze treningi, które można powiedzieć odbywają się w warunkach domowych. Jeśli Giorgio nie kłamie i faktycznie zlikował swoją walkę ze Zbigniewem Stonogą, to walka ta może być naprawdę wyrównana, ponieważ Giorgio nie zamierza trenować do pojedynku. Natomiast ten miałby zdecydowanie łatwiejsze zadanie, jakby zawalczył z Jellyfruitem, z którym początkowo był przez wszystkich parowany. Czy Jellyfruit zawalczy dla jakiejś federacji? Mimo kontaktu z Fame MMA na ten moment TikToker wstrzymuje się. Natomiast na TikToku mogliśmy zobaczyć, jak duże zainteresowanie wzbudza wśród młodszej widowni.
Afera z Tomkiem Chiciem, można powiedzieć, przyszła znienacka, ale równie szybko minęła. Mimo ogromnej tragedii, która się wydarzyła, to bezstronnie można powiedzieć, że podbiło to zasięgi Nadii, czyli byłej partnerki Tomka. Nadia ma już ponad 100 tysięcy followersów na Instagramie i jest postacią, która mimo wszystko wzbudza kontrowersje, patrząc na to, jakie zamieszanie zrobiła swoją osobą wśród komentujących, gdy pojawiła się na streamie Bandy. Nadia więc na jednym ze swoich Insta Stories zaczęła opowiadać, co u niej.
Dzień jak co dzień znowu otrzymałam wiadomości dziwnej treści, w których znajdowały się groźby, szantaże, inne tego typu rzeczy ze strony Tomasza. Ale już zaczynam się do tego przyzwyczajać. Już nie robi na mnie to takiego wrażenia jak kiedyś. No, dzień jak co dzień, tak?
A wiecie, co jest pod zablurowanym? Ten smutny wstęp jest wstępem do reklamy perfum.
Dobra. Chciałabym Wam tutaj podesłać link do różnego rodzaju kosmetyków i perfum. I dla mężczyzn, i dla kobiet. Także jeżeli jesteście zainteresowani zakupem, to z kodem NADIA macie 15% zniżki.
Natomiast jak już byliśmy przy bandzie, to kilka rzeczy kolokwialnie mówiąc tam nie dojechało. Nie dojechał na walkę również Rafał Pazik. Rafała mogliście poznać dzięki Prime MMA, kiedy to w pierwszej gali federacji stoczył walkę z Alanem Kwiecińskim, a do pomocy miał Kubę Lasika, co skończyło się dla panów porażką w drugiej rundzie. Natomiast ten sam Pazik wygrał później Igrzyska Gladiatorów na Prime MMA 8. Podczas bandy miał stoczyć walkę z Hubertem Deichmannem, czyli niedoszłym zawodnikiem ósmej gali Prime. O tym, dlaczego Rafał nie stawił się na bandzie, opowiedział na swoim Instagramie, przy okazji atakując Huberta.
Od pewnego czasu zaczepia mnie jakiś sklep z obuwiami. Hubert Deichmann, bo tak mu na imię. Posłuchaj mnie. Góra z górą nigdy się nie zejdzie, ale człowiek z człowiekiem zawsze. A rura pozostanie rurą. Ty tą rurą już jesteś i pozostaniesz rurą. Myślisz, że co? Że występ na bandzie coś ci dał? Chcesz walki z królem? Musisz ładnie poprosić. Ja czekam na ciebie. Załatwimy to albo na kamerach, albo poza kamerami.
Banda 1, jeśli tak to można nazwać, była kontrowersyjna w wielu aspektach. Na platformie X widzowie wydali swój osąd, jeśli chodzi o dziewczyny walczące o tytuł Miss Internetu i raczej nie były to zbyt przychylne komentarze. Propozycję wystąpienia w bikini przed widzami dostała również Wiktoria Jaroniewska, pokazując na swoim profilu na Xie, jak wyglądało zaproszenie od chłopaków z bandy, co okraczyła słowami. Jak nie randki z pasutem, to jakaś Miss Internetu.
Ale dzięki za zaproszenie. A sama wiadomość, która skusiła kilkanaście dziewczyn do wystąpienia przed widzami, wyglądała następująco. Już 25 sierpnia w niedzielę odbędzie się wielkie wydarzenie, oficjalny start kanału Banda. Czeka nas mnóstwo atrakcji, w tym wybory Miss Internetu oraz emocjonujące solówy, w których zmierzą się m.in. Paweł Tyburski i Fornal, znany z kebabów. To nie koniec, odbędzie się również wyjątkowy roast, gdzie będziemy na celowniku, a znakomici freestyle'owcy zadbają o ostrą i zabawną atmosferę. Jeśli marzysz o tytule Miss Internetu, możliwości zostania ring girl oraz o nagrodach pieniężnych, to nie przegap swojej szansy. Zapraszamy. Na tę wiadomość Jaroniewska odpisała dzięki, ale ja już jestem Miss Internetu. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Jeśli podoba Wam się nasza praca, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz zapraszam do subskrypcji kanału FreakFightPolska Extra. Trzymajcie się, cześć!